Słodki, słodszy, najsłodszy. Słodki, słodszy, najsłodszy. Gorzki, bardziej gorzki, najbardziej gorzki. Gorzki, bardziej gorzki, najbardziej gorzki. Ciekawy, ciekawszy, najciekawszy. Ciekawy, ciekawszy, najciekawszy. Nudny, nudniejszy, najnudniejszy. Nudny, nudniejszy, najnudniejszy. Jasny, jaśniejszy, najjaśniejszy. Jasny, jaśniejszy, najjaśniejszy. Ciemny, ciemniejszy, najciemniejszy. Ciemny, ciemniejszy, najciemniejszy. Mało, mniej, najmniej. Mało, mniej, najmniej. Wysoko, wyżej, najwyżej. Wysoko, wyżej, najwyżej. Odważny, odważniejszy, najodważniejszy. Odważny, odważniejszy, najodważniejszy. Silny, silniejszy, najsilniejszy. Silny, silniejszy, najsilniejszy. Pracowity, pracowitszy, najpracowitszy. Pracowity, pracowitszy, najpracowitszy. Leniwy, leniwszy, najleniwszy. Leniwy, leniwszy, najleniwszy. Czysty, czystszy, najczystszy. Czysty, czystszy, najczystszy. Brudny, brudniejszy, najbrudniejszy. Brudny, brudniejszy, najbrudniejszy. Szybki, szybszy, najszybszy. Szybki, szybszy, najszybszy. Wolny, wolniejszy, najwolniejszy. Wolny, wolniejszy, najwolniejszy. Młody, młodszy, najmłodszy. Młody, młodszy, najmłodszy. Stary, starszy, najstarszy. Stary, starszy, najstarszy.
Łatwy, łatwiejszy, najłatwiejszy. Łatwy, łatwiejszy, najłatwiejszy. Trudny, trudniejszy, najtrudniejszy. Trudny, trudniejszy, najtrudniejszy. Nowy, nowszy, najnowszy. Nowy, nowszy, najnowszy. Ważny, ważniejszy, najważniejszy. Ważny, ważniejszy, najważniejszy. Głośny, głośniejszy, najgłośniejszy. Głośny, głośniejszy, najgłośniejszy. Ciężki, cięższy, najcięższy. Ciężki, cięższy, najcięższy. Słaby, słabszy, najsłabszy. Słaby, słabszy, najsłabszy.